Cześć, IronWay z tej strony. Porozmawiamy sobie w tym odcinku o opasce Whoop. Whoop! Co to jest i jakie mam przemyślenia po pierwszych, nie wiem, trzech czy czterech miesiącach używania. Zapraszam. Dobra, będziemy gadać o Whoopie. Eee, nie jest to odcinek sponsorowany, nie mam z nimi partnerstwa, chociaż bardzo bym chciał, ale chyba nie mają przedstawicielstwa żadnego na Polskę i tak dalej, a ja jestem za mały. Ale jeden z moich idoli, czyli Lionel Sanders, ma, no więc nie mogło być inaczej. Zamówiłem, kupiłem i korzystam od kilku miesięcy. W skrócie jest to mniej więcej taka opaska z czujnikiem optycznym tutaj pod spodem, której nie ściągamy, nosimy ją cały czas, yy, yy, też podczas snu czy podczas treningów i tak dalej. Czyli ma mierzyć nam te aktywności sportowe, podobnie jak mierzą nam na przykład zegarki Garmina czy jakieś inne, ale nie tylko, bo też algorytm tutaj tego Whoopa pokazuje nam masę innych rzeczy w takiej farny, fajnej, wizualnej formie, z powiadomieniami i tak dalej, z wnioskami, z sugestiami, ze średnimi, masę tych rzeczy tutaj pokazuje. Z takich rzeczy, których nie mierzy nam zegarek sam w sobie, to mierzy nam H R V, czyli to Heart Rate Variability, czyli no nie znam się na tym aż tak dobrze, ale e, Maciek o tym ostatnio e, e, chyba pisał w newsletterach, więc zachęcam do odwiedzenia e, strony M B C. W każdym razie no to jest ta przerwa między uderzeniami serca, gdzie możemy mieć równie dobrze takie samo, takie samo tętno, a już organizm będzie bardziej zmęczony, yy, bo będą różne te przerwy, czy będzie nieregularność w tych przerwach między uderzeniami i, i z tego możemy wywnioskować, między innymi z tego możemy wywnioskować, że mm, idzie na przykład bomba, jesteśmy bardziej zmęczeni, albo nie wiem, idzie jakaś choroba, coś tam, coś tam. No ale to na razie mniejsza o szczegóły. Samo to urządzonko, co dziwne, jest masę tam kształtów, masę kolorów, w standardzie jest takie czarne i ono samo w sobie jest darmowe, tylko że musimy wykupić u nich subskrypcję tam na pół roku, rok, półtora, miesiąc jest chyba za darmo, z darmowym zwrotem w ogóle bez, bez zadawania py- pytań z ich strony. No i wtedy urządzonko jest za darmo, ale sama subskrypcja jest droga, to jest chyba dwadzieścia kilka, dwadzieścia dwa albo dwadzieścia pięć dolarów czy euro. W komentarzu wkleimy tutaj linka do, jakby każdy, kto ma swoje konto, może też polecać innych. Ja mam tutaj linka, no powiedzmy tego afiliacyjnego. Jeśli ktoś założy z mojego linka, sobie to zamówi, to dostajecie jeden miesiąc, czy tam te dwadzieścia kilka euro gratis i ja też dostaję wtedy za każdą osobę, która założy jeden miesiąc gratis. Oczywiście dobrowolne. No ale wracając.
E, wracając. Mamy tutaj na głównym ekranie zawsze takie overview, gdzie w formie wykresu, który na pewno widzicie teraz na ekranie, widzimy, jakie mamy day strain, czyli takie zmęczenie. Ono chyba idzie do dwudziestu jeden i zależnie od tego, ile się dzień wcześniej wyspaliśmy, jaki mieliśmy sen, jakie mamy tętno, jakie mieliśmy tętno spoczynkowe i tak dalej, w ramach takiego samego wysiłku ten day strain może być inny. Czyli pojedziemy na godzinę spokojnego roweru, raz on będzie dziesięć, raz będzie piętnaście, raz będzie ileś, raz będzie ileś. Liczy też to, ile spędzamy czasu gdzieś tam chodząc, ile robiąc inne rzeczy. No i to jest ten ogólny strain, gdzie też on nam zlicza automatycznie i jest to dość dokładne, chociaż czasem tutaj widuje jakieś problemy, ale zlicza nam automatycznie aktywności. Nie musimy tutaj robić nic, nie musimy tutaj robić nic z dodawaniem jakiegoś treningu ręcznie i tak dalej. Sam zlicza, chociaż z tym tętnem optycznym w trakcie na przykład zadań na progu, czy jakimś takim bieganiu w trupa, no oczywiście jest znacznie gorzej niż z paska takiego typowego do tętna synchronizowanego z, zegar z zegarkiem. Zlicza nam recovery i to jest i jakby ten algorytm do recovery, no to jest właśnie kombinacja heart rate variability, e, spoczynkowego tętna. U mnie to heart rate variability się kręci koło siedemdziesięciu, siedemdziesięciu kilku. E, jak idzie w górę, to znaczy, że coś się dzieje. Recovery heart rate, czy te spoczynkowe tętno u mnie jest zazwyczaj poniżej czterdziestu, w okolicach czterdziestu. Jak idzie nagle w górę, to znaczy, że, jest że jestem mocniej zmęczony, często albo jakieś inne bodźce, stres i tak dalej, i tak dalej. No sen to ile śpimy godzin i respiratory heart rate, to w sumie nawet nie wiem, jak on tutaj to dokładnie przelicza, mniejsza z tym. W każdym razie samo to recovery to nie jest, to on jakby pokazuje w, w procentach, na ile odpoczęliśmy. Albo jest na czerwono, jeśli bardzo źle odpoczęliśmy, albo na, nie, albo na żółto, albo na zielono, jeśli dobrze odpoczęliśmy. No powinniśmy dążyć do tego, żeby jak najwięcej mieć tego zielonego, czyli jak on nam robi, no i ostatnia rubryka z tych takich głównych, można ich tu dodać więcej, to jest sen. I on nam tutaj mierzy, ile spaliśmy, ile mieliśmy przerw w ciągu nocy, e, ile trwała tam faza R E M i tak dalej. Czyli podobnie jak inne czujniki tego typu, z tą różnicą, że możemy sobie jakby na bieżąco konfigurować, e, nad czym chcemy się skupić. Czy ja na przykład mam ustawione, że chcę być jak najbardziej wydajny kolejnego dnia, czyli tego snu potrzebuję jak najwięcej, no i on mi zawsze poprzedniego dnia po południu czy wieczorem sugeruje: chłopie, jutro na bazie tego, co robiłeś dzisiaj, jak spałeś wczoraj, jak wygląda twój ostatni tydzień i tak dalej, powinieneś spać tam siedem trzydzieści dwa na przykład, czy osiem godzin, czy dziewięć. Teraz wychodzi też Whoop cztery zero, który będzie miał dodatkowo wbudowane kilka funkcji, między innymi budzenie, gdzie możemy ustawić, że po tym jak, jak zegarek, bez nastawiania budzika, jak zegarek widzi, że, czy jak czujnik widzi, czy soft widzi, że już doszliśmy do tego czasu, ile mamy średnio spać, to sam nas będzie budził i kilka innych bajerów. No i jeśli ma się opcję tą y, subskrypcję wykupioną, no to ten nowy model przysyłają za darmo. Także ja już go sobie zamówiłem i będę go miał jakiś tam czerwony czy różowy.
żeby się różnił i są zmiany w sofcie, ale też będzie sporo mniejszy, także no to też nie jest jakiś duży i mi się podoba design tego, jest ładny, a ten nowy ma być jeszcze trzydzieści procent mniejszy, znaczy będzie pewnie wygodniej na ręce siedział. Gdzieś tam czasem miałem z tym problemy, jak ściągałem z pianki, jak ściągałem piankę. No i so, jest tu też szereg jakichś takich zestawień miesięcznych, dniowych, tygodniowych. Bardzo rozbudowany jest tutaj ten soft, dość intuicyjny, nie jest to jakoś mocno skomplikowane. Bardziej mi się podoba niż, niż Garminowy akurat do tego. Są też tutaj różne jakieś takie listy, zestawienia i wszystkich ludzi, którzy używają tego w Polsce, jakaś tam grupa znajomi, to, to, tamto, awanto. Więc fajnie się można porównywać i wiem, że ten aspekt społecznościowy ma być teraz mocno rozbudowywany, bo chcą, żeby można sobie pisać komentarze, jakieś tam inne bajery. Ja podsumowując, bo nie chcę, żeby to był jakiś super długi odcinek, ale przynajmniej kilkanaście osób mnie przez ostatnie miesiące pytało, czy jestem zadowolony, czy nie jestem. Jestem dosyć z tego, jestem dosyć zadowolony, natomiast nie wiem, czy to jest warte tych pieniędzy, żeby płacić za rok używania powiedzmy tysiąc kilkaset złotych. No, dostajesz fajny sprzęt za darmo, plus jest ładny i tak dalej, ale czy tam może przesadziłem, że tysiąc kilkaset, no powiedzmy tysiaka za rok używania, no ale nadal wydaje mi się, że to nie jest warte tych pieniędzy. Natomiast jeśli ktoś lubi gadżety, chce mieć dodatkowe wskazania, jakby te takie zdrowotne statystyki, to H R V, którego można mierzyć sobie z paska takiego do tętna, ale trzeba to robić ręcznie, ściągnąć czy kupić lub ściągnąć zewnętrzny soft, odpalać za każdym razem o tej samej porze dnia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A on to robi nam tutaj sam, jak leżymy w łóżku przed obudzeniem się. To dla takich gadżeciarzy, którzy lubią takie dodatkowe statystyki, czy mają trenera, który jest je w stanie przeanalizować lub samemu umieją przeanalizować, bardzo fajny gadżet, bardzo fajny design, fajne community wokół tego się robi. Nie wiem, czy to na ten moment jest już jakaś taka rewolucja technologiczna, ale widziałem już sportowców na przykład z crossfita, z crossfitu, którzy nie używają normalnych zegarków, tylko noszą to. Tu oczywiście nie ma żadnego wyświetlacza, nie wiedzą, nie daje to jaka, nie widzą to jaka godzina, ale mają jakby po, po treningu, czy jakby lecą zawody, czy trening na czuja i później mają tylko podsumowanie co i jak się, co i jak się odbyło. I nawet jeśli to jeszcze nie jest rewolucyjne, to mam wrażenie, że w przyszłości będzie. Były już oczywiście inne próby tego typu urządzeń, jak te o-ringi i kilka innych gadżetów tego typu. E, też część z nich testowałem, jakieś, jak to się nazywało nawet, też takie opaski były kiedyś. To teraz e, któreś z tych dużych firm to kupiła chyba Amazon. Teraz już nawet nazwy nie pamiętam, nieważne. W każdym razie no, dużo tego typu gadżetów już przerobiłem. I to jest najfajniejszy z nich wszystkich, chociaż nie wiem, czy wart tych pieniędzy, ale jeśli ogląda to ktoś z triatlonistów, Kto, kto ma dużo siana, lubi takie statystyki, plus podoba mu się taka, no nie wiem, czy to nazwać biżuterią, czy, czy nie, no to na pewno mu się to spodoba. Znam już kilka osób poza mną, które z tego korzystają, mają podobne przemyślenia. Mi, mi osobiście, gdzie jestem oparty o statystyki, podoba się tutaj to, że widzę, co się dzieje. Jeśli spada mi i idzie w kierunku tego żółtego, czerwonego, to wiem, że coś jest nie tak, albo za dużo stresów, albo za mało snu, albo za dużo tego, za dużo tamtego. Jak jest dużo zielonego, to znaczy, że coś robiłem dobrze, troszkę lepiej się odżywiam, trochę lepiej się wyspałem. I nie wiem, no mi się to podoba, na mnie to działa. Uważam, że są tutaj na pewno jakieś błędy, nie wszystko jest idealne i oczywiście da się to samo robić bez statystyk, bez zegarka, bez... można jechać na czuja, niektórzy lepiej znają swój organizm, niektórzy gorzej, wiadomo, ale ja lubię myśleć o wszystkim w statystykach, w procentach, w cyferkach i tak dalej, plus ten ładny design, plus jak widzę wykresik, że rośnie w gó-, w górę, to jak taki klasyczny korposzczur jest dobrze, jak idzie w dół, to źle, więc mi się to bardzo podoba, jestem zadowolony, uważam, że, mm, że to są dobrze wydane pieniądze, a czy będę używał, na pewno będę używał tego jeszcze te, do ko-, minimum te, te pół roku, tak jak mi się kończy subskrypcja, a później zobaczymy. Teraz przyjdzie ten nowy, w ciągu kilku tygodni ma przyjść ten następca cztery zero. Zachęcam do obejrzenia. Ja nie chcę robić tutaj jakiejś szczegółowej analizy, na czym dokładnie to medycznie polega, jak to działa i tak dalej, no bo nie znam się na tym. E, są na YouTubie filmy osób, które to testowały na co dzień. Chciałem po prostu opowiedzieć subiektywnie. Gdyby ktoś rzeczywiście miał jakieś pytania, e, przed zakupem, czy jak używać, czy jakieś sugestie i tak dalej, to walcie. Postaram się w ramach swojej wiedzy odpowiedzieć. No i jeśli ktoś będzie chciał kupić, no to zachęcam do kupienia z tego mojego kodu, linku, który będzie tutaj pod spodem. E, Ja będę miał z tego miesiąc za friko, e, i wy też. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału. Mam nadzieję, że coś tutaj komuś pomogłem. Postaram się nagrać jakiś dłuższy materiał po mm, trochę więcej, typu ośmiu, dziesięciu mm, czy nawet roku używania, szczególnie jak wyjdzie ten model cztery zero. E, Komentujcie, jeśli używacie, jeśli jesteście zadowoleni, nie jesteście. Pamiętajcie, że gdybyście zamawiali i Wam się nie spodoba, nie przypasuje, no to można go odesłać i zwracają całe siano podobno. No ja nie odsyłałem, nie wiem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. See you later.